All right, let's get to work.
Okej, bierzmy się do roboty.
Hey, Roman, you freaking out?
Hej Roman, świrujesz? Nie.
Yes, you are.
Owszem, świrujesz. Czy ktoś może mi powiedzieć, co właściwie mamy robić?
Just when you didn't think it could get any better, huh?
Kiedy już myślałeś, że lepiej nie będzie, nie? No to ruszamy.
Hell yeah.
Tak jest.
Oh, sh.
Odczep je.
Brian, you're up.
Brian, twoja kolej.
I'm gonna get you out of here.
Wyciągnę cię z tego. Musisz skakać.
Dominic Toretto, you don't know me.
Dominico Toretto, nie znasz mnie.
You're about to.
Ale poznasz.
Looks like the sins of London have followed us home.
Wygląda na to, że grzechy Londynu zaprowadziły nas do domu. Pamiętasz Owena Swana? To jest jego wielki zły brat.
We're being hunted.
Jesteśmy ścigani.
One last ride.
Ostatnia przejażdżka.
Now we talk.
To rozumiem. Nadchodzi czas.
Daddy's gotta go to work.
Tatuś wraca do roboty. Zemsty.
This is a world that doesn't play by your rules.
To nie jest świat, w którym rządzą twoje reguły.
Like it or not, you and your friends are a part of it now.
I chcesz czy nie, ty i twoi przyjaciele jesteście już jego częścią.
I don't have friends.
Nie mam przyjaciół.
I got family.
Mam rodzinę. Szybcy i wściekli siedem. Wkrótce w kinach.